O proszę, sabat nadchodzi. Riot Games opublikowało nowy cinematic. Jak już się przyzwyczailiśmy, to jest to zapowiedź skórek, a nie eventu czy czegoś więcej. Niemniej jest to tematyka jednego z moich ulubionych uniwersów w League of Legends. Czy tematyka jednych z moich ulubionych skórek. Cóż mogę tutaj powiedzieć? Jak Riot chce, to mroczny klimat zrobić potrafią. Zaczynając dzisiejszy materiał, warto wspomnieć, że film, który dzisiaj omawiamy, powstał we współpracy Riotu z Weareroyale, firmą, która zrobiła cinematic również pod wyjście Naafiri. Syreni Śpiew to cinematic wprowadzający nowe skiny do gry, jak również nowe postacie do uniwersum Sabatu. Na początku nie da się nie zauważyć świetnego motywu muzycznego, aczkolwiek jest to nic innego jak recykling, gdyż nuta z Sabatu towarzyszyła w wydaniu skinów Coven w 2021 roku. Niemniej uważam, że nie jest to w tym miejscu coś strasznego, powiedziałbym nawet zupełnie odwrotnie, ponieważ stworzony na potrzeby Sabatu motyw jest po prostu fenomenalny. Niemniej, wracając, moi drodzy, do analizy. Cinematic rozpoczyna się prezentacją macek w głębinach. Jest to nieco związane z tym, że Nami otrzyma legendarnego skina w tej tematyce. Same macki dają również sporo do myślenia, ale o tym za momencik. Nami wspomina o tym, że coś czeka w tym wypaczonym lesie. Wiąże się to z samym uniwersum, gdzie chociażby skiny Death Blossom należą do tego świata i przedstawiają istoty z tak zwanych północnych lasów. Mamy jeszcze oczywiście Elderwoody, jak sama nazwa wskazuje, są to mieszkańcy starego lasu, czy ogólnie sporo rzeczy dzieje się tutaj w starych lasach pełnych wiekowych istot. W dalszej części materiału widzimy czwórkę czarownic w akcie przywołania jednego ze starożytnych bogów lub nieco innego rytuału na ten moment nie do końca nam znanego, ale prawdopodobnie na dniach wszystkiego się dowiemy. Od lewej strony mamy Elise, Akali, Syndrę oraz Nilę. No i tak, mamy tutaj dwie rzeczy, na które chciałbym zwrócić waszą uwagę. Po pierwsze, coven Akali. Tak, ja wiem, że wiele osób tutaj może tą postać lubić. Natomiast moim zdaniem są postacie pasujące do Sabatu nieco bardziej, na przykład Morgana, jak i postacie pasujące nieco mniej, jak na przykład Ashe. No i jest też Akali. Może to tylko u mnie, ale jej design, a w szczególności włosy, jakoś mi do tego sabatowego stylu po prostu nie pasują. Ale tak jak mówię, może to tylko ja. Natomiast jestem trochę zdziwiony, że nie dodano na przykład Coven Janny, której design z Legends of Runeterra jest iście fenomenalny. Może nie do końca dodałbym Jannę za Akali, gdyż gryzłoby się to fabularnie w tym uniwersum, ale po prostu uważam, że jest kilka postaci, które mogłyby się nadać wizualnie lepiej niż Akali. Ale tak, ja już wiem, że to jest ogromne czepialstwo z mojej strony. Natomiast rzecz numer 2.
Nilah. I tutaj przyznaję, że Riot Games mocno mnie ograło. Pomimo dodawania do League of Legends Coven Nili jest już skin z tego uniwersum. Nie jest to pierwszy raz, kiedy coś takiego ma miejsce. Nawet w tym konkretnym świecie mamy dwie wersje LeBlanc, natomiast w karciance mamy skina Lunar Eclipse Nilah. Jak widać, ta jest tutaj zupełnie inaczej ubrana od swoich sióstr z Sabatu i łatwo jest wywnioskować, że zdradziła swoje siostry, by dołączyć do zakonu rycerzy walczących z Sabatem. Jak możemy dowiedzieć się z samej karcianki, Nilah spojrzała złu w oczy i pokonała je. Teraz, dzierżąc moc jednego ze starych bogów, czas by pokonała resztę. Na samym splaszarcie można znaleźć kilka ciekawostek, takich jak statua przedstawiająca jednego z bogów, a dokładniej sowę związaną z Morganą, jak i korzenie mające oczy. I tutaj zaczyna się robić ciekawie. Zastanawiam się, czy wchodząca do Lola Coven Nilah będzie jakoś powiązana z tą karciankową. Powinna, gdyż to uniwersum jest całkiem dopieszczone, ale pierwszym celem Nili będzie po tysiąckroć przebity niedźwiedź, którym oczywiście jest Volibear. Gdy na serwery Ligolegendowe wchodził rework Wolimisia, po tysiąckroć przebity skin był jego kanonicznym wyglądem w pewnym momencie czasu, gdzie mogliśmy dowiedzieć się o tych nieco bardziej zagorzałych wyznawcach Misia Gromu, którzy wręcz przyjmują do wiadomości nieco inny obraz swojego centrum kultu. Podobnie jak Kindred dla wielu nacji czy regionów wyglądają inaczej, podobnie było z Volibearem. Jednakże w pewnym momencie, nie mam zielonego pojęcia w którym, Riot uznało, że tysiąckroć przebity chyba nie do końca pasuje do Freljordu czy do samego kanonu League of Legends. Nie wiem do końca, jaki był powód, natomiast samą prezentację Voliego przeniesiono do alternatywnego uniwersum, dokładnie tego samego związanego z Sabatem. Nie do końca wiem, dlaczego tak zrobiono. Ten Wolimiś pasuje i tutaj, i tutaj, więc nie do końca jestem pewny, dlaczego tak to zrobiono i tak potraktowano dość interesujący element fabularny. Natomiast to jeszcze w tym temacie nie jest koniec. Jak wyjdą wszystkie nowe skiny Sabatu, to prawdopodobnie będę musiał odświeżyć materiał o Coven lub dograć do niego jakąś część, gdyż jak widzimy, dzieją się tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Chociażby bogiem Janny jest właśnie Volibear. Jeżeli taki materiał byście chcieli, to zostawcie proszę kciuka w górę, wtedy będę wiedział, że jesteście nim zainteresowani. Zatem powracając do Nili, oznaczałoby, że jej wersja Coven będzie wersją z przeszłości, skoro zdradziła Sabat i dołączyła do jego wrogów. Wróćmy z kolei do rytuału, od którego wyszliśmy. Po przejściu i zakończeniu Syndra otwiera oczy, w których widać jej obawę, wręcz przerażenie tym, co się stało.
I tutaj osobiście mam mały problem, bo na początku nie do końca potrafiłem rozróżnić Syndrę i Nami. Można się pomylić zarówno w tym miejscu, jak i tutaj. Natomiast po chwili łatwo można je rozróżnić, przede wszystkim po różnicy w ubiorze, chociażby tutaj Syndra ma klejnot, czy też po innych walorach kosmetycznych. No tak, postarano się, by je rozróżnić. Przy zbliżeniu na Syndrę, tej jakby zmienia się kolor oczu, który będzie tutaj bardziej metaforyczny. Coś podobnego zostało zaprezentowane w jednym z trailerów arcane'owych, ale spokojnie, Syndra nie jest pod wpływem Shimmeru, choć jej kolor oczu jakby sugerował powiązanie Nami z pustką. Kolejna scenka to świetne przejście do Nami, która pojawia się jak gdyby nigdy nic z legendarnym skinem i zapowiada powrót Lewiatana.
Śniący w głębinach. Dzięki mnie wzbierze przypływ, a wasi bogowie utoną pod naszymi wodami. Och, moje siostry, jesteście na nieprzyjaznych wodach.
Zatem po kolei. Muszę przyznać, że rzadko mi się zdarza, by polska wersja dubbingu podobała mi się bardziej od angielskiej, z różnych względów, których nie będę dzisiaj przytaczał. Natomiast tutaj różnica pod klimat panujący w trailerze moim zdaniem jest wręcz kolosalna.
Dreaming in the deep. I shall ensure the rising tide, and your gods will drown beneath our waters. Oh, my sisters.
Ponadto chciałbym pochwalić projektantów. Nami jest postacią z designu zupełnie niemroczną, choć jej lore już jest nieco bardziej mroczne, tak raczej kojarzy się z radosną bohaterką oblewającą wodą czy rzucającą wodne bańki. Jestem w absolutnym szoku, jak dobrze motyw Nami został powiązany z mrokiem i enigmatycznością Sabatu oraz jak świetnie klimat głębin tutaj pasuje. Oczywiście musimy jeszcze powiedzieć sobie parę słów o Lewiatanie. Kim jest i o co tutaj chodzi? No cóż, na ten moment jeszcze nie jesteśmy w 100% pewni, ponownie za niedługo pewnie się dowiemy, stąd możemy tutaj teoretyzować. Sam Lewiatan jest legendarnym potworem morskim pojawiającym się chociażby w Biblii, dokładniej w księdze Hioba. I przeważnie jest przedstawiany jako wodny potwór, wąż lub ryba. Zatem wodny mackowaty klimat może kojarzyć się z dwoma postaciami. Pierwsza to Illaoi, wiadomo, bogini Nagakabouros, macki i tak dalej. Druga to Bel'Veth. Głębiny, choć w nieco innej formie, Ale charakterystyczny wygląd i pewnego rodzaju nakierowanie na pustkę. Plus wiadomo, że Bel'Veth można nazywać również taką płaszczką pustki, prawda? I trzeba przyznać, że cesarzowa pasowałaby tutaj jak ulał. Do tego mogłaby się chociażby nazywać Belwiatan, co by było po prostu genialne. Czy tak będzie, wątpię, ponieważ wiemy, jaki będzie nadchodzący skin z Sabatem i ma tu być pradawny bóg Mordekaiser. Patrząc na kształt, można skojarzyć go z hełmem żelaznego upiora, ale niektórzy gracze podnieśli tutaj pewną kwestię. Nie da się ukryć, że te elementy, które wspomniałem, czyli głębiny, ten ala motyw pustki, macki, swoistego rodzaju płaszczkowatość, pasuje do Bel'Veth jak ulał. I niektórzy gracze podnoszą argument, że kurczę, Bel'Veth pasuje tutaj o wiele lepiej. Co do zasady ciężko się tutaj nie zgodzić. Wydaje się to wręcz dziwne, jakby to nie miała być Bel'Veth. Natomiast jeżeli tak rzeczywiście jest, to trzeba podkreślić, że Mordekaiser nie jest najgorszym wyborem. W literaturze Lewiatan jest również przedstawiany jako wyobrażenie samego diabła, zagrażającego boskim istotom próbującym je pożreć. Co z kolei nadal pasuje do Bel'Veth, ale pasuje również do Mordekaisera. Do tego ja wiem, że to jest taki lichy argument, ale prastarzy bogowie to w 100% męskie postacie, gdzie sabat obejmuje tylko żeńskie. Może Riot kiedyś to zmieni i Bel'Veth pojawi się w tym uniwersum, zobaczymy. Natomiast od razu zaznaczam, że wszystko to są moje rozważania. Niemniej, Nami być może będzie miała jakieś elementy mrocznych macek na swoich skillach. Na moment tworzenia przeze mnie tego filmu nie wiem, aczkolwiek jestem bardzo ciekawy i uważam, że byłoby to świetne. Co również jest interesujące. Nami mówi, by siostry uważały, gdyż są na nieprzyjaznych wodach. Ponownie, nie mamy jeszcze pełnej wiedzy w tym temacie, ale może być tak, iż pradawny bóg Mordekaiser będzie chciał zabić innych pradawnych. Stąd wraz z nami będą wrogami Sabatu. Byłem na sześciodniowym urlopie. Jak miło jest widzieć, że na powrót mogę zacząć od tak pozytywnego tematu.
Zaraz.
Riot wprowadza skina za 2000 złotych?
Może zostawmy to na razie. Jeżeli interesuje Was materiał o świecie Coven, to kliknijcie sobie tutaj. A jak chcecie jego aktualizację, to przypominam o zostawieniu kciuka w górę. Dziękuję pięknie za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.